Witamy serdecznie. Zebraliśmy się tutaj po to, aby zaprotestować przeciw przemocy psychicznej na naszych dzieciach. Jesteśmy tutaj tydzień przed świętami, aby wam pokazać, że to są kolejne święta bez naszych dzieci, bez naszych wnuków. Jak długo jeszcze pozwolicie na to, aby łamać wszystkie prawa konstytucji, nasze i dzieci? Jak długo jeszcze pozwolicie na niszczenie psychiczne naszych dzieci i wnuków? Przykro nam z tego powodu, że zamiast przygotowywać się do świąt, cieszyć się zakupami, z wnukami, z dziećmi, zjechaliśmy się tutaj z różnych zakątków Polski, aby wam pokazać, że nie godzimy się na psychiczne znęcanie i za pozwoleniem waszym naszych dzieci i wnuków. Pomimo wszystko życzymy wam rodzinnych świąt.
Kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Jesteśmy tutaj pod gmachem Sejmu, gdzie właśnie tutaj jest ustawodawca. Wracamy do tematu. Jest z nami Jacek, Jacek Kułecki. Jacku,
To jest właśnie to jest serduszko dla mojej córeczki na tej symbolicznej choince. Tak są, tutaj są inne, inne, inne tutaj też imiona dzieci są.
wesołych świąt Nikolka. Jacku, co, co tutaj dzisiaj robisz?
Jestem, wspieram Jolę i protestuję, tak jak i nieraz też w swoich transmisjach e, e, no, przeciwko temu, co, co się dzieje w naszym kraju. No, e, mówię, po raz kolejny nie widzimy dzieci w święta. E, tak naprawdę mamy troszeczkę nieudolne prawo, bo niby, niby gdzieś coś jest ustalone, natomiast jest to nieegzekwowane. Cały czas walczymy też o, o senacki druk sześćdziesiąt trzy, który jakieś wprowadza restrykcje, bo niestety rodzice, którzy dopuszczają się alienacji, no są po prostu bezkarni. Jedyna kara w naszym kraju, jaka jest, to jest zagrożenie grzywną, tudzież przyznanie takiej grzywny, które często mają wymiar śmieszny, bo zaczynają się od dwudziestu złotych. Więc znam takie przypadki, gdzie rodzic dopuszczający się izolacji ma powiedzmy miesięcznie sto czy dwieście czy trzysta złotych i z uśmiechem na twarzy, dołączając jeszcze jakiś epitet, przelewa takie pieniądze i dalej dziecko jest niewydawane na tak zwane kontakty. Ale są też sytuacje, kiedy są tak zwane niewypłacalne osoby i dług narasta i nadal jeden z rodziców, oczywiście cała rodzina tego dziecka nie widzi, więc my jesteśmy tu, żeby zamanifestować nasze wszystkim niezadowolenie, pokazać rządzącym, którzy za chwileczkę pójdą do swoich ciepłych, prawda, apartamentów, spędzą czas z rodziną, że no niestety wiele dzieci tego nie spędzi. Naprawdę setki tysięcy dzieci w tym kraju nie będą miały możliwości spędzenia z tatą, z mamą, z dziadkami świąt Bożego Narodzenia, gdzie, tak jak mówię, mianujemy się krajem bardzo katolickim, też jestem katolikiem, a no niestety no jest to taka inaczej dla wielu dzieci ten czas nie będzie czasem magicznym i, i, i niestety nad tym ubolewamy i jesteśmy tutaj, żeby zamanifestować po raz kolejny swoje niezadowolenie i licząc na to, że może gdzieś to dotrze, ktoś to zobaczy, ktoś zrozumie, jaka to jest wielka krzywda. I, i może, może w tym kraju coś się, coś się zmieni, bo nasze dzieci nie mają czasu czekać. Coś się dzieje jakimiś drobnymi krokami, natomiast uważam, że czas za szybko ucieka dzieci, tak jak moja córka. Moja córka straciła trzy lata najpiękniejszych dni dzieciństwa.
Dobrze, Jacku, chciałem się zapytać w takim razie, no, no okej, nie, miesz- nie mieszkacie razem y, z mamą twojego, twojej córki i tak, jakbyś, czy wystarczyłoby ci, że chociaż na jeden dzień świąt córka by y, przyszła do ciebie i oddałbyś na przykład resztę dni także też mamie?
Powiem tak, Czy dla dobra, dla, dla mojej, dla mojej Dla mojej córki jestem w stanie wiele rzeczy zrobić, natomiast uważam, że to musi być ogólne porozumienie.
Bo jak to, jak to, ja to mówię dla, dla ludzi, którzy, którzy nie rozumieją tego.
Myślę, że ja wychodziłem ze wszystkim, z każdą inicjatywą, na wszystko chciałem się godzić, proponowałem mediację, naprawdę nie przynosi to rezultatu, więc myślę, że oczywiście zgodziłbym się na wszystko, ale z drugiej strony jesteśmy ludźmi dorosłymi i to nie może polegać na tym, żeby ktokolwiek, czy to ojciec, czy matka, żeby to była forma szantażu, że wiesz co, masz trzy dni, dam ci jeden dzień, masz dwa tygodnie wakacji, a ja ci pozwolę tylko na tydzień. Owszem, cieszymy się, ja w tym momencie cieszę się z pięciu minut spędzonych z córką w szkole, z dziesięciu. Natomiast uważam, że
W ciągu ilu? Na przykład to jest w ciągu miesiąca pięć dziesięć minut, czy jak to wygląda, czy tygodniowo?
no ja mam, ja tak naprawdę mogę się z córką widywać, jest to sześć, mówiąc tak, sąd, jak, jak jest sąd mówi, sześć, sześć kontaktów w miesiącu, czyli mam każdą środę i, i co drugi weekend. I te sześć razy widzę się z córką, bo oczywiście w dni, kiedy mogę zabrać córkę ze szkoły, moja córka się nie pojawia w szkole, przyjeżdżam w inny dzień, więc to jest tak naprawdę sześć razy po dziesięć minut może to wyjść, czyli to będzie sześćdziesiąt minut na miesiąc.
Czyli w tym, w tym, w tym czasie no nie da być rodzicem, nie da się.
Nie da się być rodzicem. Ja, ja moi drodzy, ja moi drodzy, dopiero moja córka chodzi już do drugiej klasy, dopiero teraz pierwszy raz zobaczyłem, jak moja córka, jak moja córka e, pisze, bo poprosiłem ją o napisanie listu do świętego Mikołaja i ze wzruszeniem ja i moja mama, babcia zobaczyliśmy, jak Nikolka pisze. Oczywiście mam wgląd w oceny, w różne e, e, sprawy związane ze szkołą, natomiast nie wiem, jak moja córka czyta, nie wiem, jak moja córka uczy się na pamięć, nie wiem, jak moja córka pisze, no bo nie mam na tą chwilę dostępu, bo nie ma takiej możliwości, żeby po prostu usiąść, otworzyć zeszyty, odrobić lekcję, przeczytać książkę, no niestety.
Czyli, czyli nie, nie możesz czuć się rodzicem, który na przykład by chciał pomóc córce na przykład w jakichś lekcjach, czymś ją zainteresować.
Nie, nie, ja jestem, tak, ja jestem w tym momencie, w, ty, w tym momencie, moi kochani, tak jak Tak, w tym momencie, moi kochani, tak jak wielu z nas czuje się jak taki zwykły tylko i wyłącznie bankomat, bo to jest kuriozalne, że matka twierdzi, że jestem agresywny, niebezpieczny, że zagrażam dziecku, że w ogóle nie nadaje się do wychowywania naszego dziecka. Natomiast do płacenia pieniędzy jak najbardziej się nadaje.
No dobrze, każde, każde dziecko, każde w ogóle z nas ma jakieś zainteresowania. Czy znasz zainteresowania swojej córki i czy jesteś w stanie ją wesprzeć na przykład w jeździe na rowerze, czy nie wiem.
No oczywiście, że tak. Nie, nie chwaląc się, nauczyłem moją córkę jeździć na łyżwach.
Ja...
Już pierwszy raz na łyżwach była mając trzy latka. Nauczyłem jeździć ją na rolkach, nauczyłem ją jeździć na rowerze. Zresztą czeka na nią prezent, który sobie wybrała, zielony rower na dwudziestocalowych kołach zeszło, od zeszłorocznych urodzin i do tej pory nie miała przyjemności na nim jeździć. W Łodzi, jak się spotykaliśmy jeszcze przez jakiś czas, miała prywatne lekcje, lekcje pływania. Sam, sam osobą, jestem osobą dosyć aktywną i w ten sposób też spędzaliśmy z Nikolą czas, więc wiem, co lubi, wiem, jakie lubi bajki. Jej bohaterem był SpongeBob Kanciastoporty, Różowa Pantera. Mamy wszystkie części Epoki Lodowcowej, oglądamy, więc Układamy Lego Friends, naprawdę no, wiem, co moja córka lubi, wiem, jaki ma rozmiar, cały czas kupuję jej ubrania.
Czyli w tym czasie, w tym czasie sześciu tak naprawdę minut nie jesteś w stanie...
Nie. Te widzenia polegają na tym, że rozmawiamy o szkole, rozmawiamy o ocenach, pytam się, co zjadła na obiadek, cały czas ją mobilizuję, żeby jadła, e, przywożę ubranka, czyli te ubranka też przymierzam, no bo dziecko rośnie, więc staram się kupować oczywiście dopasowane, ale też chcę, żeby to dziecko chodziło w tych ubraniach, e, czyli żeby one nie leżały gdzieś. Natomiast z przykrością muszę stwierdzić, że tych rzeczy moja córka nie nosi. No bo to jest właśnie też sposób na to, żeby wymazywać ojca z życia dziecka, bo jak założy kurteczkę, czy bluzeczkę, czy buciki, to są one od taty. Zapyta się koleżanka, skąd masz takie fajne buty? Mam od taty. I właśnie na tym to polega, że mimo że te rzeczy kupuję, moja córka w tych rzeczach nie chodzi.
Dobrze, to inaczej. A w takim razie jak, jaki twoim zdaniem może być powód, że taki rodzic jak mama twojej córki się tak zachowuje? Jaki twoim zdaniem?
Znaczy, no, jest to stwierdzone przez fachowców, u nas jeszcze nie jest to jakoś usankcjonowane prawnie, alienacja rodzicielska. Jest to rodzaj zaburzenia i, i ja się z tym w zupełności zgadzam. Słuchajcie, nie jest normalne, żeby człowiek dorosły, wykształcony w ten sposób postępował z taką istotą jakąś dziecko, niewinną istotą, która wiele rzeczy nie potrafi zrozumieć i biorąc pod uwagę, to słuchajcie, to nie jest normalne, ja nie jestem fachowcem, nie jestem psychologiem, ale jeżeli nawet jest jakaś wewnętrzna zadra, urażona duma, czy męska, czy, czy kobieca, jakakolwiek animozja i to można się nienawidzić, można się gdzieś tam za plecami, nie można oczywiście, bo to nie jest normalne, opluwać, ale dziecko jest to dobro nadrzędne, ono jest niczemu niewinne i w tym momencie wykazujemy się dojrzałością, dorosłością, rozumem i nie możemy tak postępować. Więc to jest takie moje, moje, moje zdanie, że jest to jakiś rodzaj zaburzenia, jakiś rodzaj nienormalności. Wierzcie mi, że uważam, że jest to, kto tego nie doznał, tego nie zrozumie. Natomiast nie mam w sobie czegoś takiego, że teraz jakby córka ze mną była, żebym na przykład zakazał matce. Bo ja wiem, jakie to jest cierpienie, pomijając moje osobiste. Dziecko cierpi, ono niczego nie potrafi zrozumieć, ono siebie obwinia, ono obarcza siebie tą winą.
No dobrze, jesteśmy tu pod Sejmem, gdzie no, yy, jest tworzone prawo. Czy twoim zdaniem prawo jest na tyle marnie jakoś wykorzystywane co do...
Prawo, tak, u nas prawo jest, nie, jest, nie, jest nieegzekwowalne, i bo, bo w prawie...
Czy ewentualnie zmienić prawo, czy, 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 czy to jest wina sądów?
To jest wszystko po kolei, słuchajcie, tak naprawdę zaczyna się to od dolnych instytucji, czyli mopsów, gopsów, szkół i tak dalej. Te instytucje naprawdę mogą wiele zdziałać. Prawo, prawo, nie jestem do końca obeznany.
Ale czy mają narzędzia?
Mają narzędzia. Oczywiście, że tak, bo sąd, wydając jakiekolwiek orzeczenie, sąd poniekąd umywa ręce, bo sam sąd jako wysoki sąd czy sędzia nie podejmuje tak naprawdę decyzji. Opiera się na właśnie opiniach O Z S S-ów, opiniach e, e, jakichś tam innych e, instytucji, właśnie szkół, e, mopsów, gopsów i na tej zasadzie potem podejmuje decyzję, często na całe, na całe życie dziecka. Natomiast nie jestem do końca zorientowany, ale wiem, że e, w kodeksie rodzinnym, w kodeksie cywilnym, w karnym są Paragrafy, które ustalają dokładne prawa dziecka i ta izolacja jest określona już dawno jako znęcanie się psychiczne nad dzieckiem, czyli jest to z tego, co ja się orientuję, artykuł dwieście siedem kodeksu karnego i są sankcje. W K R I O też są wszystkie rzeczy określone. Dziecko przede wszystkim w tym momencie są łamane wszelkie prawa dziecka. Sąd rodzinny zawsze w takiej sytuacji, jeżeli matka czy ojciec nagminnie narażają dziecko, nadużywają władzy, jest bardzo proste rozwiązanie. Przekazanie władzy drugiemu rodzicowi. Natomiast niestety u nas się to nie dzieje. Procedowanie jest latami i to jest kolejny ból. W innych krajach odbywa się to w kilka miesięcy, maksymalnie pół roku. Ja jestem w sądzie od dwa tysiące osiemnastego roku.
E, czyli twoim zdaniem sądy mają już nawet narzędzia, tylko nie stosują ich, tak?
Tak, na tą chwilę, z tego co wiem, są takie narzędzia, że, że można to przyspieszyć, można to, ale prosty przykład, jeżeli my, rodzice, czekając na te tak zwane O Z S S-y, e, oczywiście no, zdania są podzielone i czekamy na te O Z S S-y czasami dwa lata.
E, czyli powinniśmy nie stać tutaj pod tym sejmem, tylko pod sądami.
Czy pod sądami y, w tym gmachu też ustala się zasady, którymi kieruje się potem sąd, więc ci, ci ludzie, robiąc odpowiednią ustawę, też to regulują, więc sądy mogą rozkładać ręce, bo oczywiście jest procedowanie. To nie jest wina sądu, że na przykład jest taki termin czekania na, na O Z S S. To nie jest wina sądu, że to wszystko tak trwa i to nie jest wina sądu, że różnego rodzaju prawnicy, prawda, też celowo przeciągają to wszystko i oczywiście to się do tego dostosowują. Zresztą e, może mogę powiem, powiem teraz coś może drastycznego. Niestety jest, jest to, moi drodzy, też biznes. Jest to po prostu biznes, bo zarabiają adwokaci, zarabiają kuratorzy, komornicy, et cetera, et cetera. I to jest przykre, że właśnie na rozpadach rodzin.
Dobromir Sośnierz, poseł Konfederacji. Chciałbym się zapytać, co z drukiem senackim sześćdziesiąt trzy, czy ewentualnie yy, idą dalej prace, czy stoją?
Po, pogrzebany raczej. To jest raczej sprawa zamknięta. Został wywarty nacisk, wystraszyli się i, i, i zostawili.
Czyli jeżeli chodzi o...
Jest alternatywny, bardzo zły projekt pani senator Kochan.
o
Próbowałem z nią rozmawiać o tym, ale wydaje mi się, że nie, nie przekonałem jej w najmniejszym stopniu, że to jest złe. E, więc, no ale z drugiej strony mamy po posiedzeniu naszego zespołu do spraw alienacji uzyskaliśmy raczej e, negatywną opinię ze strony rządu do, co do tego projektu senackiego pięćset pięćdziesiąt, więc on też nie przejdzie, bo, bo rząd go nie chce.
yy,
E, więc no, sytuacja jest patowa, nic tam, nic się nie zmienia w takim razie.
czyli nie, nie, dzieci nie mogą liczyć na...
Ale z trzeciej strony jest jakiś już projekt rządowy przygotowywany, który też jest zły i on prawdopodobnie, skoro jest rządowy, to przejdzie.
<laughs> A można się z nim zapoznać? Pod jakim numerem można?
No nie ma chyba numeru druku jeszcze, to jeszcze nie weszło do Sejmu, to jest gdzieś tam w konsultacjach międzyresortowych, trzeba go gdzieś tam poszukać. Ja go mam, ale nie pamiętam, jak go znaleźć teraz z głowy.
Yy, no dobrze, no dziękuję w takim razie. Mam nadzieję, że coś się poprawi.
Niestety w takim razie jest za wielkie lobby, yy, które jest za tym, żeby jednak dzieci były niszczone. Yy, Jacku, czy chciałbyś coś jeszcze dodać w ogóle?
<laughs> Cóż mogę dodać, wcale mnie to, mnie, mnie to nie dziwi, bo wiadomo, tak jak powiedziałem, to jest tak naprawdę też... Czyli okołorozwodowy biznes będzie kwitł nadal i dzieci schodzą na, na dalszy plan. No można się było tego, tego spodziewać.
Ale powiem ci ten, ten projekt, yy, ten pięćset pięćdziesiąt czy tam też nie przeszedł.
No tak, no, no niby tak, no ale to w takim razie mamy dalej sytuację patową i opieramy się na tym, na tym, na tym, na tym, co jest.
Zostajemy z tym, co było.
No i tak naprawdę jest niewiele, tak jak mówię, jest, są możliwości, natomiast są długo i źle procedowane, czasami celowo są tak robione cały czas. Jeszcze mamy, ja w tym momencie się odniosę, że tak jak mówiłem, niestety częściej alienacji dopuszczają się matki i, i żyjemy cały czas takim stereotypem, tak naprawdę z lat, prawo z lat pięćdziesiątych, słuchajcie, stereotyp, prawda, matki Polki, natomiast wiemy doskonale, że kobiety robią kariery, kobiety są bizneswoman i naprawdę, wierzcie mi, w momencie, kiedy przez rok czasu się widywałem z córką na różnych placach zabaw i tak dalej, to ojcowie są na tych placach zabaw, ojcowie są w kinach.
Ale to cały.
To już nie jest tak jak kiedyś, że, że facet pracował w fabryce i, i matka, prawda, nie pracowała, zajmowała się dziećmi. To wszystko się zmieniło. Natomiast no, podejście naszych, prawda, włodarzy się nie zmienia. A tak jak mówię, jest to biznes okołorozwodowy, który no, napędza też koniunkturę. I to jest przykre, że kosztem dzieci, kosztem dzieci.
No to niestety całą wypowiedzią i całą puentą tego, co usłyszeliśmy od posła, kończymy tą transmisję. Oby dzieci miały także i mamę, i tatę.
Ale to nie znaczy, że my, rodzice, mamy się poddać. Ja cały czas to powtarzam też w swoich relacjach, że mnie muszą zabić, wsadzić do więzienia, cokolwiek zrobić. Walczę o moją córkę, walczę o dobro wszystkich dzieci i, i dlatego no, myślę, że tym bardziej musimy się, moi drodzy, mobilizować, żeby walczyć.